Wracam jednak do daily, teraz będzie znowu trzydzieści dni, będzie daily. Licząc tamte. Dzisiaj sobie zrobiliśmy sobie lodzia... Weź! Ja sobie zrobiłam lodziarnię i tutaj sobie zrobiłam takie menu jakby. Teraz chciałam wam pokazać, że nie chcę tego robić, ale więc mogę wam pokazać lodziarnię. Jak się prezentuje ta lodziarnia. Tutaj takie jest taki, tutaj jest taki kubeczek, tutaj są smaki lodów. Tutaj jest, yy, tutaj jest kubeczek. Tutaj są takie dekoracje. Teraz zrobię menu. Moje lody nazywają się Słodki Lodzik, no bo po prostu no będzie, no. Więc teraz wam pokażę takie jakby fajne przejście. Weźmiemy sobie taki marker i pomalujemy to. Więc jakoś muszę to... trzy, dwa, jeden. Udało się, więc teraz weźmiemy sobie E. Więc trzy, dwa, jeden. Gotowe. Teraz N, więc gotowy. I teraz jeszcze ostatnie, czyli U. Jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. Gotowe. Więc mamy już napis i teraz zrobimy sobie takie kreski tutaj. Chyba kolorem może zróbmy sobie niebieskim, a po tej, nie, po tej stronie zrobimy niebieski, a po tej czerwony, więc najpierw zróbmy e, niebieski. Jeszcze raz. Gotowe. Teraz czerwony. Gotowe. Więc mamy napis menu i teraz musimy sobie namalować lodzika. Więc widzimy, że ten namaluję takiego lodzika. Więc dobra, gotowe mamy tego lodzika. I teraz tutaj będziemy e, robić e, jeszcze smak pistacjowym, więc gotowy. Pistacjowy i teraz jeszcze tutaj będzie trzeba truskawkowy. Tutaj wezmę no czekoladowy, więc Dobra, gotowe. Teraz jeszcze tu będzie czekoladowy, więc... No więc gotowe. Są wszystkie smaki. To tutaj będzie takie oddzielone i tutaj na drugiej stronie będzie jakby topping, czyli takie dodatki, takie tam, tutaj mam takie słomeczki i tutaj jeszcze będę dać takie różne, no, dodatki, ale to będzie część jutro, tylko to dzisiaj pomalujemy i jutro część, jutro, e, jutro będzie druga część, więc no. Mówiłam, to ja już nie wiem, nieważne, bo jakby ja to nagrywam około godzinę później, ale po prostu mi się odechciało już to robić, no ale no, raz się żyje. Więc rysujemy to dalej. I mam tyle i, i teraz po markerze kolejny, bo muszę wziąć e, żółty, to tutaj mam pistacjowy, no to wezmę taki jasny zielony już. Strawberry nie mam, czekolady nie mam, czyli muszę iść jeszcze po brązowy i różowy. Więc mam już taki kolor, jakie będziemy używać. No bo jak z drugiej strony te lody mają inny. Tutaj. Mm, a nie jakie smaki. Są takie smaczne, one są. Jeszcze tu mam takie skórki sobie wzięłam do lodu. Tak, do robienia takich słomek i takich tych dodatków. Mm. Więc pomalujmy sobie najpierw e, jak tą cytrynę, więc gotowe. I teraz robimy pistacjowe, czyli takim zielonym, takim jasnym kolorem jak tu. Więc trzy, dwa, jeden. O Jezu! Dobra, jeszcze raz. trzy, cztery. Gotowe. I więc teraz zróbmy sobie truskawkę. Więc trzy, cztery. No więc gotowe. I teraz musimy jeszcze e, trzy, dwa, jeden. Więc gotowe. Na kamerze się wydaje, jakby to było czarne, ale to jest na serio mega jasny kolor.
O, nieważne. No więc jeszcze musimy zrobić jakby tutaj e, obramówkę tych ogólnie numerków i tych, tych. Więc widzimy się, jak już to wszystko będzie obrysowane, więc... Więc gotowe i dziękuję za oglądanie. Na pewno wpadajcie na jutrzejszy filmik, bo jutro będzie part dwa z tego robienia, po prostu z tego menu. No więc dziękuję bardzo za oglądanie, subujcie mój kanałek, bo teraz będą wpadać, mam nadzieję, że filmy codziennie, że was nie okłamię jak zwykle. No więc i też dzisiaj pewnie wleci live'ik, ale chyba że chcecie teraz live'a.